Zapraszam Cię na odcinek, w którym omówimy bieżące wydarzenia z polityki naszego kraju. Ale nim zacznę, zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału oraz do wsparcia mnie w serwisie Buy Coffee. Pomoże mi to rozwinąć się jako twórca. A teraz przejdźmy do newsów. Zaczniemy od in vitro. 22 listopada odbyło się pierwsze czytanie projektu ustawy o leczeniu niepłodności. Podczas tego czytania została przedstawiona ustawa o zmianie finansowania opieki zdrowotnej ze środków publicznych. I w sumie należy walczyć z niepłodnością w narodzie, gdzie od 15 do 20% par cierpi na bezpłodność. To jest dosyć poważny problem, który zauważa już WHO, traktując bezpłodność w pewien sposób jako chorobę cywilizacyjną. Leczenie niepłodności w sektorze publicznym prawie nie istnieje. Jak chcesz się leczyć, to musisz prywatnie. Nie każdego jest na to stać, a niedługo my jako naród zaczniemy stopniowo wymierać. Dlatego każda możliwość zwiększenia dzietności w kraju powinna być brana pod uwagę. Po czytaniu ustawy na platformie X latały wycinki z wystąpienia Brauna. I tutaj zachęcam Was do sprawdzenia całego jego wystąpienia. Jeżeli chcesz się zapoznać z pełnym projektem obywatelskim, to link do niego masz w opisie. Kolejną informacją jest informacja z 20 listopada. W poniedziałek miała miejsce na Alei Szucha kolizja dwóch Mercedesów. Jednego z nich prowadził sędzia Trybunału Konstytucyjnego, który po zdarzeniu odmówił badania alkomatem, zasłaniając się immunitetem. Jest to dosyć znamienne dla ludzi władzy zasłanianie się immunitetem w chwili jakiegoś wypadku bądź innego przestępstwa. Często można się spotkać z tym zjawiskiem. Immunitet czyni z ludzi posiadających go prawie nietykalnymi. A skoro są nietykalni, to mogą wszystko. Immunitet jest potrzebny do ochrony polityków, sędziów, etc. Tutaj jest pełna zgoda z tym. Natomiast jeżeli oni zasłaniają się tym, będąc pod wpływem alkoholu, to to nie powinno mieć miejsca. I immunitet powinien być w chwili jakiegoś zdarzenia drogowego wyłączany, powinien się kończyć. Żeby policja mogła sprawdzić, czy kierujący pojazdem był w stanie trzeźwym, czy też nie. I nie chodzi tylko o badania alkomatem na obecność alkoholu w wydychanym powietrzu, ale i o narkotesty, jeżeli sytuacja tego wymaga. Zwykłych obywateli się o to ściga, to dlaczego ludzi z immunitetem nie można? Miejmy nadzieję, że to się kiedyś zmieni i zostanie wprowadzony taki zapis dający możliwość organom ścigania wyłączenia tego immunitetu na czas prowadzonych postępowań. Zostając nadal przy poniedziałku, to 20 listopada Morawiecki ogłosił Dekalog Polskich Spraw. Dekalog zawiera 10 podpunktów, w których są przedstawione najważniejsze obietnice PiSu. Pierwszym z nich są żłobki lub kluby malucha w każdej gminie z bezpłatnym miejscem dla malucha. W ramach tej edycji programu Maluch Plus stworzone zostaną do 2026 dodatkowe 100 tysięcy miejsc w żłobkach. Łączny budżet nowej edycji tego programu wyniesie 5,5 miliarda złotych. Drugim podpunktem Dekalogu Polskich Spraw są emerytury stażowe. Umożliwią one podjęcie decyzji przez kobietę lub mężczyznę w wieku przedemerytalnym po wypracowaniu odpowiedniego stażu, czy chce przejść na emeryturę, czy też nie. Kolejnym podpunktem jest dodatkowo płatny urlop rodzicielski powyżej pierwszego roku życia dziecka, z możliwością łączenia urlopu z pracą na część etatu. Czwartym podpunktem są emerytury bez podatku do poziomu płacy minimalnej, czyli emerytura, jeżeli jest poniżej płacy minimalnej, nie będzie opodatkowana. Kolejnym podpunktem jest renta wdowia. Jest to pomysł Lewicy. Obecnie jest tak, że po śmierci najbliższej osoby można wybrać między emeryturą swoją lub rentą. Po wprowadzeniu tego pomysłu będzie można dodać z renty do swojej emerytury 50% albo ze swojej emerytury dodać 50% do renty. Kolejnym pomysłem PiSu jest ogólnopolska karta seniora wzorem karty dużej rodziny. Karta seniora będzie działać tak jak karta dużej rodziny, czyli dla seniorów będą jakieś zniżki. Szóstym pomysłem jest zwiększenie wydatków na szkolnictwo wyższe i edukację do 6% PKB. Ten ruch powinien zostać wykonany wcześniej, bo szkolnictwo w Polsce leży. Jeżeli nie zostanie wprowadzona żadna reforma, po prostu szkoła publiczna zacznie upadać w sposób bardzo drastyczny, uniemożliwiając biedniejszym dzieciakom edukację. Siódmym podpunktem z dekalogu jest zwiększenie oraz zmiana sposobu wynagradzania nauczycieli poprzez przejście na nowy system pracy. Średnia podwyżka minimum 30%. Przedostatnim podpunktem z dekalogu Morawieckiego są wyższe wynagrodzenia na uczelniach wyższych. Docelowo 2% PKB na naukę w ciągu 6 lat. I ostatnim podpunktem jest co najmniej 5 godzin języka obcego w szkole. Duża część z tego dekalogu zawiera pomysły partii z demokratycznej większości. Ten dekalog można określić pisowskim sukcesem, mianowicie jeżeli nowy rząd odrzuci te pomysły, to nie będzie realizował swoich obietnic. Jeżeli zaś je wprowadzą, to PiS wygra i będzie można odtrąbić sukces w TVP jako to są nasze pomysły, opozycja totalna, obecny rząd korzysta z naszych pomysłów i to jest nasz sukces. Może nie do końca wprowadzą te same pomysły, co PiS tutaj przedstawia w tym dekalogu, ale powiedzmy, trzon będzie taki sam. Tak czy siak PiS może być wygranym po przedstawieniu tego swojego dekalogu. Kolejnym tematem, który rozgrzał internet, jest pomysł z przeniesieniem Święta Niepodległości z 11 listopada na 15 października. Pojawiła się taka propozycja zmiany daty Święta Niepodległości właśnie z 11 listopada na 15 października. Ten pomysł jest na razie niemrawy, ale kto wie, co przyniesie nam obecna kadencja Sejmu. Za pomysłodawczynię tego pomysłu można uważać panią Elizę Michalik, która uważa, że data 11 listopada kojarzy się z faszyzmem i płonącymi ulicami Warszawy. Natomiast 15 października kojarzy się z odzyskaniem niepodległości z rąk PiSu. Według pani Elizy ostatnie prawie 10 lat, i tutaj taka mała dygresja, przypomniał mi się program Kuby Wojewódzkiego, gdzie podczas właśnie tego programu wyliczali ze swoim gościem, ile był za granicą. I tu też można Nie 8 lat, a 10. To były dramatyczne 11 lat rządów PiSu. Po 12 latach przyszło nam wyzwolenie. Od 15 lat w Polsce była dyktatura. I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Nie będę teraz oceniał lat rządu PiSu. Najlepszym weryfikatorem może być i będzie w tym przypadku historia. Ona właśnie oceni Kaczyńskiego, Tuska i innych polityków. Miałbym teraz delikatny apel do wszystkich, co tak uważają, że należy zmienić datę Święta Niepodległości. Podczas obchodów Święta Niepodległości my jako naród świętujemy odzyskanie jej nie z rąk Kaczora czy innego Donalda po rozbiorach. Polska wróciła na mapy świata. A data 11 listopada jest datą nieprzypadkową, ponieważ tego dnia zakończyła się Wielka Wojna, czyli pierwsza wojna światowa. I od ponad 100 lat ta data jest bardzo ważna w świadomości narodu. Miejmy nadzieję, że nikt nie wpadnie na genialny pomysł, żeby jakoś to zmienić. Przejdźmy teraz do omówienia filmu Mentzena. Polityk Konfederacji powiedział o hejcie obecnym w internecie. Uważa on, że każdy powinien liczyć się z hejtem, jeżeli tworzy jakieś treści. Uważa on, że jeżeli ktoś jest w czymś lepszy, to zawsze spotka się z jakiegoś rodzaju hejtem bądź negatywnymi opiniami. Że ktoś sam do czegoś nie doszedł, bądź ktoś zwyczajnie mu to załatwił. Coś w tym jest. Nam jako ludziom nie podoba się to, kiedy ktoś bardzo szybko osiąga sukces. Przy tym nie widzimy jego ciężkiej pracy, dlatego go nie szanujemy i krytykujemy. Jesteśmy zwyczajnie zazdrośni. Według Mentzena ludzie bardzo popularni są bardziej narażeni na hejt. Według niego najlepszą metodą na pozbycie się hejtu jest usunięcie konta. Hejt zawsze będzie nierozłącznym elementem sławy bądź jakiejś rozpoznawalności. Mentzen broni wartości do wyrażania własnej opinii w internecie na jakieś zagadnienia. Broni wolności słowa. Wolność słowa jest ważniejsza od samopoczucia influencerów, według niego. Wolność musi wiązać się z odpowiedzialnością. Lepsza jest represja niż prewencja. Tak uważa polityk Konfederacji. Przede wszystkim szykanowanie w miejscu pracy nie powinno mieć miejsca. Ale jak już pracujemy publicznie, to powinniśmy akceptować to, że jesteśmy poddawani hejtowi. Może nie tyle hejtowi, co ocenie publicznej. Komuś się to spodoba, a komuś nie. Biorąc już pod uwagę to, że nie można hejtować, to nie hejtujmy nikogo. I teraz taka delikatna zabawa słowem mówionym. Wyobraźmy sobie, że nie można hejtować. Jeżeli nie można hejtować, to nie można też oceniać i negatywnie się o kimś wypowiadać, bo między hejtem a negatywną oceną jest dosyć cienka linia, która w zależności od tego, w jakim miejscu siedzimy, może być tylko i wyłącznie negatywną oceną, bądź może być hejtem. I o tym wspominałem w swoim odcinku o ocenianiu. Zachęcam do zapoznania się z nim. To skoro nie można się o kimś negatywnie wypowiadać, to nie byłoby publicystycznych artykułów krytykujących rząd, bo te artykuły mogłyby w ludziach wywołać hejt i nienawiść. Nie byłoby też największej afery na YouTubie, bo przecież ona uderza w dobra publiczne wymienionych tam YouTuberów, co spowodowało hejt, czyli bez tych filmów nie byłoby hejtu.
No ale jeżeli komuś dzieje się krzywda, to należy o tym mówić. A jeżeli już się o tym mówi, to warto się liczyć, że zwolennicy będą się zgadzać z tym i to propsować, ale i przeciwnicy będą się z tym nie zgadzać i będą też wylewać błoto na autora. Dlatego z hejtem należy walczyć, uświadamiając społeczeństwo, a nie blokować jakiejś możliwości wyrażania swojej opinii na dany temat. Uświadamianie powinno mieć miejsce w szkole, ale jak mam uświadamiać, skoro hejt już tak przesiąkł w społeczeństwo, że każdy z nas pragnie wyrażać jak najbardziej kontrowersyjną opinię, jaką tylko może. Dlatego może przestańmy oceniać, jeżeli jakiś twórca mi się nie podoba, to go nie oglądam. Albo jak z czymś się nie zgadzam, to może w merytoryczny sposób wyjaśnijmy mu to w komentarzu, co nam się nie podoba. Tylko bez hejtu. Musimy się tego oduczyć. Hejtować jest łatwo, merytorycznie skrytykować już trudniej. Unikanie problemu czasem jest dobre, a czasem nie. W przypadku hejtu nieczytanie komentarzy na krótką metę może być dobre, natomiast później ktoś z najbliższego grona naszych znajomych bądź rodziny może te komentarze przeczytać i co wtedy? Jak ma taka osoba, która była hejtowana, wytłumaczyć swojej 7-letniej córce komentarz, że ktoś chce zabić jej tatę? Stare porzekadło mówi, że mowa jest srebrem, a milczenie złotem, a dla niektórych może okazać się szansą na spokojniejsze życie. Bo jak człowiek, który chce hejtować, przestanie na chwilę udzielać się w mediach społecznościowych, na pewien czas, to znajdzie chwilę na spacer, rozmowę z najbliższymi. Może też poczytać książkę, bo najprawdopodobniej umie czytać, a nie będzie tylko pluł jadem w komentarzach. No, ciekawa dyskusja, myślę, rozpocznie się teraz w internecie. Obejrzałem też film pana Rożka i mogę stwierdzić, że jest on zwyczajnie zmęczony i chce ochronić swoich najbliższych, co jest w pełni zrozumiałe. Do momentu, kiedy nie wydarzy się jakaś tragedia, będzie dalej tak samo. Może na chwilę ten film coś zmieni, ale potem już wszystko wróci do tak zwanej normy. Oczywiście film obu panów znajdziecie w opisie tu na dole. Kolejnym newsem jest news dotyczący amerykańskich żołnierzy w Polsce. Szef Pentagonu ostrzegł żołnierzy w Polsce, że znajdują się na linii frontu, jeżeli Putin zajmie Ukrainę. W artykule Polskiej Agencji Prasowej można przeczytać, że Putin nie zatrzyma się, jeżeli zajmie Ukrainę. Potem pójdzie na kraje bałtyckie, a następnie wy i wasi towarzysze broni znajdziecie się na linii frontu, walcząc z Putinem, którego powinniśmy byli, czy też Ukraina mogła, zatrzymać wcześniej. Oznajmił minister obrony narodowej Stanów Zjednoczonych podczas wizyty w Polsce do swoich żołnierzy stacjonujących u nas w kraju. Szef Pentagonu mówił też, że jeżeli Rosja odniesie sukces w wojnie przeciw Ukrainie, zachęci to Chiny do użycia siły wojskowej w celu odniesienia zysków terytorialnych. I tutaj warto się na chwilę zatrzymać. Jeżeli już wypowiada się w tym tonie szef Pentagonu do swoich żołnierzy stacjonujących w kraju sojuszniczym, to jest znak, że może się coś w przyszłości wydarzyć. Jeżeli Chiny przygotują operację zbrojną na Tajwan, wojska amerykańskie opuszczą Europę i uwaga Stanów Zjednoczonych przeniesie się właśnie tam. Ale w sumie nie ma co straszyć. Wszystkim zależy, żeby Ukraina się obroniła i miejmy nadzieję, że tak się wydarzy. Nie można też się bać przyszłości, bo ona różne może nieść z sobą scenariusze. Włącznie z tym, że car Rosji skończy żywot i przyjdzie na jego miejsce ktoś inny, może bardziej pacyfistyczny od swojego poprzednika.
Nim przejdziemy do następnych newsów, zachęcam Was do zaobserwowania kanału. Klikając w dzwoneczek, nic Was nie ominie. Zachęcam też do wsparcia mojego projektu, stawiając mi kawę w serwisie Buy Coffee. Pomoże mi to rozwinąć jeszcze bardziej mój kanał. Przedostatnim newsem, a w zasadzie ciekawostką, że kanał Sejmu Rzeczypospolitej zdobył 100 tysięcy subskrybentów. Zastanawiam się, gdzie będzie wisiał srebrny przycisk. Myślę, że najlepszym miejscem będzie za marszałkiem Sejmu, o tam obok godła. Doda to niewątpliwie powagi temu miejscu. Może przy okazji Sejm nawiąże jakąś współpracę z firmą zewnętrzną. Ja sobie to wyobrażam, że podczas posiedzenia, gdy uchwalany będzie budżet, marszałek mówi: nim przejdziemy dalej, zachęcam wszystkich widzów do kupienia kremu firmy X. Jestem z tego powodu w pełni usatysfakcjonowany. No a teraz tak na poważnie. Jest to dobry znak, bo ludzie zaczynają się interesować polityką, co może pozytywnie wpłynąć na bieżącą kadencję Sejmu. Ludzie będą patrzeć na ręce politykom, na których oddali swoje głosy. Tymczasem dziękuję za obejrzenie odcinka. Hej!